Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego programu Technicznie Rzecz Biorąc, a dzisiaj będziemy rozmawiali z posłem do Parlamentu Europejskiego Krzysztofem Hetmanem o standaryzacji ładowarek, o czymś, co dotknie nas absolutnie powszechnie, wszystkich obywateli Unii Europejskiej. Witam serdecznie, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich.
Panie pośle, ile elektrośmieci generuje dzisiaj brak standaryzacji ładowarek w Unii Europejskiej? Czy mamy taką wiedzę?
Mamy, jeśli chodzi o same ładowarki, to jest 51 tysięcy ton w Europie. Przypada na każde rocznie, na każdego Europejczyka przypada około 16 kg i mówimy tylko o ładowarkach.
Rocznie.
Więc problem jest potężny.
I to jest główne założenie, główna przyczyna tych ogromnych zmian, które wprowadza Unia Europejska w tym obszarze?
Między innymi przede wszystkim jest taka, że tego oczekują konsumenci. Chyba każdy z nas ma, czy też spotkał się z takim problemem, że jak zabiera wiele różnego rodzaju sprzętów elektronicznych, czy to tablet, czy telefon komórkowy, czy głośniki są dzisiaj przenośne, bardzo popularne, jeśli chodzi o młodych ludzi, kwestia aparatów fotograficznych, cyfrowych, no to okazuje się, że praktycznie do każdego trzeba mieć oddzielną ładowarkę, więc jeśli gdzieś wybieramy się w jakąś podróż, no to jest to dość irytujące, ponieważ dużą część naszego bagażu zajmują zupełnie niepotrzebne ładowarki. A druga sprawa, no to jest kwestia przymuszania nas, gdy zakupujemy nowy sprzęt, do zakupowania go z ładowarką, szczególnie jeśli chodzi o telefony komórkowe, w sytuacji, kiedy poprzednia ładowarka jest bardzo sprawna i można z niej korzystać.
Panie pośle, na jakim etapie legislacyjnym dzisiaj jesteśmy w Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o standaryzację ładowarek? Nie mówmy jeszcze na razie o aspekcie technicznym, czyli o jakim standardzie mówimy, o tym będziemy rozmawiać za sekundkę. Natomiast na jakim etapie legislacyjnym dzisiaj jest Unia Europejska?
Okej. No dzisiaj jesteśmy już na etapie takim, że rozpoczęły się trilogi. To jest takie tajemnicze hasło, pod którym kryje się ostateczna dyskusja nad tą legislacją pomiędzy Radą Europejską, pomiędzy Parlamentem Europejskim i Komisją Europejską. To oznacza, że jesteśmy po głosowaniach, po pracy nad tą legislacją, nad tą dyrektywą w Parlamencie Europejskim, którą zaproponowała Komisja Europejska. No i w Radzie Europejskiej odbyło się już pierwsze spotkanie, na którym w tych trójstronnych rozmowach doprecyzowuje się i doszlifowuje się zapisy tego dokumentu, po którym, gdy już zostanie on zaakceptowany przez te trzy instytucje, zostanie przedstawiony państwom członkowskim już do wdrożenia.
Jest zgoda na poziomie...
Czyli do implementacji tego prawa wynikającego z dyrektywy do prawa krajowego.
Jest zgoda organów Unii Europejskiej, jednomyślność co do kierunku legislacyjnego obranego, czyli wprowadzenie jednego standardu ładowarek w Unii Europejskiej.
Jest. To nawet widać było po głosowaniach w Parlamencie Europejskim, gdzie chociażby na Komisji Rynku Wewnętrznego praktycznie rzecz biorąc wszyscy poparli te rozwiązania legislacyjne. I myślę, że chyba nie znajdziemy nikogo, kto specjalnie by się temu sprzeciwiał, bo są ku temu same pozytywne powody, a skutki tego będą z pewnością bardzo dobre. Zaczynając od tych elektrośmieci, o których zaczęliśmy rozmawiać, poprzez zmniejszenie irytacji obywateli w Unii Europejskiej, po trzecie zmniejszenie przede wszystkim także kosztów, no bo jeśli nie będziemy przymuszani przez producenta do zakupu nowej ładowarki, no to w sposób istotny gdzieś każdemu z nas w kieszeni parę złotych, a w wielu przypadkach to nie kosztuje nawet parę złotych, ale jak wiemy więcej, po prostu zostanie. Same plusy.
O jakim standardzie mówimy w takim razie? Na jaki standard ładowarek postawi Unia Europejska?
Trzeba pamiętać o tym, że w ogóle prace nad tego typu założeniem, czyli żeby była jedna ładowarka, żeby ujednolicić tą sprawę, rozpoczęły się w 2009 roku. To Komisja Europejska podjęła takie prace. Wtedy, przypomnę, mało kto pamięta, że w 2009 roku obowiązywało, czy też posługiwaliśmy się tutaj na obszarze Unii Europejskiej blisko 30 różnymi rodzajami ładowarek. Komisja Europejska wtedy podjęła działania, aby to ujednolicić. W 2011 roku zostało podpisane takie porozumienie dobrowolne producentów o tym, aby to zmienić. I rzeczywiście udało się i od tamtego momentu, od 2011 roku są trzy ładowarki zasadniczo w obiegu. No niestety później jedna z firm się z tego wyłamała. No i mamy dzisiaj, co do zasady, wszyscy korzystamy z USB. W tej chwili jest szybsze USB C, do którego w tej chwili będziemy dążyć. No i odejdziemy od ładowarek z jednej firmy Lightning. Czyli odpowiadając panu, bo się rozgadałem, odpowiadając panu konkretnie na pytanie, idziemy w kierunku USB C.
USB C. No właśnie. I teraz moje kolejne pytanie, bo powiedział pan poseł o tym, że raczej nikt nie powinien być przeciwny temu, że standaryzujemy ładowarki, ale jeżeli byśmy zapytali biznes, to już o takiej jednomyślności zapewne Mówić nie możemy. Kogo najbardziej, jakiego giganta technologicznego dzisiaj najbardziej dotknie ta konkretnie zmiana legislacyjna?
No wygląda na to, że tego za wielkiej wody.
Czyli Apple'a.
To on się wyłamał wtedy z tego porozumienia w 2011 roku. No ale to jest tutaj, mówiąc po młodzieżowemu, krótka piłka.
Mhm.
To jest dyrektywa, to będzie obowiązujące prawo. Na to też będzie czas, żeby się przygotować, bo państwa członkowskie będą miały około 2 lat na implementację tego prawa. Zakładając, że te trylogie, o których mówiłem, czyli te trójstronne rozmowy zakończą się do końca tego roku, no to wariant optymistyczny jest taki, że w 2024 roku już będziemy mieli do czynienia w przestrzeni Unii Europejskiej z jedną ładowarką, czyli za półtora roku, w wariancie pesymistycznym w 2025. No ale każdy, kto będzie chciał wprowadzać swój produkt na obszar Unii Europejskiej, będzie musiał się do tego prawa dostosować, bo będzie to po prostu prawo obowiązujące wszystkich.
Czyli organy unijne raczej oprą się temu lobbingowi ze strony Apple'a, o którym czytamy, zagłębiając ten temat.
Wydaje mi się, że już się oparły, dlatego że ani Komisja Europejska, ani Parlament Europejski nie słyszałem, aby takie były postulaty ze strony Rady Europejskiej. Nikt raczej tutaj jakąś wielką empatią w stosunku akurat do tego jednego producenta nie pałał. W związku z powyższym ja jestem przekonany, że ta legislacja, która dzisiaj leży na stole, która w tej chwili, tak jak powiedziałem, jeszcze jest w ostatniej obróbce, zafunkcjonuje.
Rozmawialiśmy o gigancie technologicznym, teraz porozmawiajmy o konsumentach. Co z kosztami po stronie konsumentów? Przecież miliony użytkowników, miliony obywateli Unii Europejskiej będą zmuszeni dokonać zakupu innych standardów ładowarek. No właśnie, jak to będzie wyglądało od strony kosztów konsumentów?
Nie no, myślę, że kosztów po stronie konsumentów tutaj nie będzie, bo tak jak powiedziałem, większość osób dzisiaj już używa USB.
Mhm. Tak.
Ma być USB C. W tej chwili też się już wprowadza.
Te urządzenia, które mają... Mhm.
Też się już wprowadza w tej chwili USB C, dlatego że jest postęp technologiczny i to jest po prostu szybszy sprzęt.
Tak, to prawda. Mhm.
Natomiast po prostu każdy nowy produkt, który ktoś będzie kupował, załóżmy od tego 2024 roku, będzie już na tej jednej ładowarce, więc jeśli ktoś będzie się starym sprzętem posługiwał jeszcze, prawdopodobnie ja, to będzie jeszcze używał tej ładowarki, którą zakupiłem w momencie zakupu tego sprzętu.
Mhm.
Natomiast później, jak będę chciał wymienić telefon, tablet, to już będzie po stronie konsumenta, same plusy będą, bo jeśli będzie miał taką ładowarkę, która będzie, to jest ważne, jeśli będzie miał taką ładowarkę, która USB C, która będzie która będzie tą ładowarką obowiązującą, a on będzie w jej posiadaniu już, no to nie będzie musiał jej kupować, bo też jest plus taki, że producenci nie będą mogli zmuszać konsumentów do zakupowania każdego sprzętu dodatkowo z ładowarką. To będzie rozdzielone. Jeśli będzie chciał pan kupić sobie telefon bez ładowarki, to ma pan prawo, będzie miał pan prawo do zakupu tego telefonu, tabletu, nie wiem, głośnika, słuchawek bezprzewodowych, które też trzeba naładować.
Mhm.
Nie będzie musiał pan wydawać pieniędzy na ładowarkę, więc po stronie konsumentów nie będzie tutaj żadnego problemu w sytuacji, kiedy ktoś będzie korzystał ze swojego poprzedniego sprzętu. Jak kupi nowy, to już i tak nie będzie musiał kupować ładowarki, jeśli taką posiada.
Zadając to pytanie, miałem na myśli głównie sytuację, kiedy, nie wiem, mam urządzenie X, które korzysta z ładowarki Apple'owskiej, weszły w życie nowe przepisy, co oznacza, że moja ładowarka popsuje się, muszę nabyć nową. Rozumiem, że Apple będzie uprawniony przez pewien czas do sprzedaży na terytorium Unii Europejskiej swoich modeli ładowarek po to, żeby wykorzystywać je do sprzętów zakupionych przed wejściem w życie nowych przepisów.
Ale przed wejściem w życie nowych przepisów ma pan przecież ten produkt razem z ładowarką.
Mhm. Mhm.
W związku z powyższym, no jeśli się popsuje, to oczywiście jestem przekonany, że będzie taki okres czasu, który będzie powodował, że taką ładowarkę będzie można nabyć.
Ale ona może się popsuć. O tym właśnie mówię.
To oczywiste. No przecież nie będziemy nie odłączymy ludzi od dobrze działających sprzętów, które posiadają tylko z tego powodu, że wprowadzamy nowe ładowarki. No nie, tak to nie będzie wyglądało.
Panie pośle, jeszcze mam pytanie związane w ogóle z projektem dyrektywy, bo mówimy dzisiaj o pewnej standaryzacji ładowarek. Mówimy o tym rzeczywiście, że Unia Europejska chce wpłynąć na sposób dystrybucji sprzętu elektronicznego, a więc na sprzedaży sprzętu elektronicznego, po to, żeby właśnie nie wymuszać nabywania owych ładowarek z każdym sprzętem, bo okazuje się, że tak jak dzisiaj ja na przykład mam całe pudełeczko w domu ładowarek różnych, które korzystam no właśnie z dwóch.
Ja też. No chyba każdy takie ma.
I to są elektrośmieci. To są tak naprawdę elektrośmieci.
Tak, dokładnie.
Jakie jeszcze zmiany dotyczące nas, obywateli Unii Europejskiej, będą wprowadzane przez tą legislację?
Przede wszystkim to dotyczy ładowarek. Coś, na co chyba każdy z nas czeka, bo chyba każdy z nas ma w domu takie pudełko właśnie z ładowarkami, które przestawiamy z miejsca na miejsce, które są już nam bezużyteczne zazwyczaj do sprzętu, którego już nie używamy i to powoduje taką wielką ilość tych elektrośmieci, o których mówiłem, bo te wielkości, te wartości są olbrzymie, no 16 kg na głowę obywatela Unii Europejskiej, na głowę mieszkańca Unii Europejskiej, to jest jednak bardzo sporo. Tam oczywiście w tej legislacji są opisane także warunki techniczne dotyczące tych ładowarek, ile to musi mieć watów. To jest kwestia związana z nie tylko z ładowarkami, ale ładowaniem kablem. Ale co do zasady chodzi o to, żeby ten sprzęt, który będzie sprzedawany, po stronie tego sprzętu, po stronie tego produktu było to wejście USB C, bo po drugiej stronie można w różny sposób to podładować.
Mhm.
Natomiast także jest kwestia załatwienia sprawy bezprzewodowego ładowania, chociażby dzisiaj telefonów komórkowych.
Mhm.
No to dzisiaj trudno określić choćby ze względu na postęp technologiczny, jaki jest i ustandaryzowanie tego, ale bo też są różne ku temu rozwiązania w różnych firmach. Ale wydaje mi się, że Komisja Europejska może dostać taką możliwość, aby kiedyś w przyszłości aktem delegowanym to zrobić, bez pytania o zgodę Rady Europejskiej, Parlamentu Europejskiego, czyli w prostej, szybkiej, tak, szybko, takim aktem wykonawczym.
Czyli takim aktem wykonawczym, który takim
No na nasze warunki polskie to by było coś takiego jak rozporządzenie ministra, tak.
rozporządzenie ministra. Panie pośle, właśnie o ten postęp chciałbym zapytać, ale zanim zadam to finalne pytanie, to jeszcze jedno króciutkie. Kiedy przepisy w ocenie pana posła, biorąc pod uwagę czas trwania procesu legislacyjnego, staną się powszechnie obowiązujące w każdym z państw członkowskich Unii Europejskiej?
W wariancie pesymistycznym w 2025 roku.
W wariancie pesymistycznym, czyli za 3 lata.
Tak. Tak. Do 2,5.
I teraz <laughs> pytanie, puenta naszej rozmowy. Mówimy o ogromnym postępie technologicznym. Co się wydarzy, jeśli za 10 lat albo za 8 lat dojdzie do wynalezienia, rozpowszechnienia, skomercjalizowania nowego standardu, efektywnego, efektownego standardu ładowania urządzeń elektronicznych? Co my zrobimy wtedy z taką legislacją? Bo ona nie jest neutralna technologicznie. Pytam, bo zazwyczaj prawo Unii Europejskiej, czy to RODO, czy to projekt rozporządzenia dotyczący sztucznej inteligencji, czy tak zwany Data Act, czy teraz projekt legislacji związany z walką z niegodziwym seksualnym traktowaniem dzieci w sieci, o czym na briefingu Komisja Europejska parę dni temu mówiła. To wszystko są akty neutralne technologicznie. Nakładają na dostawcę treści cyfrowych obowiązek oceny stanu technologicznego i dostosowania się do aktualnego stanu wiedzy. Tutaj mamy konkretne rozwiązania technologiczne, konkretny standard. Co będzie, jeżeli rzeczywiście technologie trochę wyprzedzą tą legislację?
Znaczy technologia już legislacji nie wyprzedzi. Nowa technologia może dopaść tą legislację, jak będzie już legislacja obowiązywała.
Nowa technologia, tak, nowa technologia.
A jestem przekonany, że wtedy dostosujemy się do nowej technologii, tak jak ze wszystkim w każdym obszarze naszego życia, bo przecież jest, czy też kiedyś było wiele różnego rodzaju obowiązujących legislacji dotyczących technologii, chociażby patrząc przez pryzmat motoryzacji.
I ta legislacja do tego była dostosowywana tak, aby było to z korzyścią przede wszystkim dla konsumenta. Więc myślę, że jak już wejdzie ta nowa technologia, to i legislacja nadąży za nią.
I za to trzymamy kciuki. Bardzo dziękuję, panie pośle. Krzysztof Hetman, poseł do Parlamentu Europejskiego, był moim gościem, a ja zapraszam Państwa do oglądania kolejnych odcinków naszego programu Technicznie Rzecz Biorąc, YouTube, Apple Podcast, Spotify, Onet, Komputer Świat.
Dziękuję bardzo.
Wszędzie tam, gdzie chcecie czytać i słuchać nasz podcast. Do zobaczenia.